Patrzcie to, jak jestem kreatywny, jakie ja mam fajne pomysły na filmik, nie? Interakcja z widzami na samym początku filmu. Yy, zagramy w papier, kamień, nożyce. Tylko jeżeli ja wygram, zostawiasz łapeczkę w górę, a jeżeli ty wygrasz, to napisz w komentarzu, że wygrałeś i powiedz po prostu, jaki symbol pokazałeś, a ja ci wtedy dam serduszko do komentarza. Może być? Myślę, że jo. Także lecimy. Jedna próba tylko, nie? Uderzamy raz, dwa, trzy i na cztery dopiero pokazujemy symbol. Raz, dwa, trzy. No, ja wybrałem papier. Jeżeli wygrałem, zostaw łapeczkę w górę. Jeżeli ty wygrałeś, napisz komentarz, a ja ci przypinam serduszko. Lecimy.
O chuj. Dzień dobry. Siema, Borys. Lecimy z tym kurwa gównem. Dobra, zaraz jeszcze dupę umyję, ale tego wam kurwa nie będę pokazywał. O, Borys. Patrzcie, jaki on jest kurwa ładny. Nie? A jaki leniwy. Ty. Jesteś kurwa porobił w końcu, a nie leżysz się opierdalasz całe życie. Dobra, żeby te filmy jeszcze niosły jakieś korzyści za sobą, to mogę wam polecić ciasteczka holenderskie. Yy, I one mają zajebiste makro, mają w chuj kalorii i jeszcze więcej kurwa węglowodanów, no także polecam w chuj. Mhm. A zanim jeszcze ja sam coś zjem, trzeba tego pchlarza oczywiście nakarmić. No, masz, masz. Dobre? Kurwa. Dobra, teraz pora na moje śniadanko. Pokażę wam trik. Ja jestem teraz na masie i polecam wam, jak robicie sobie kanapki, to nie używajcie masła, tylko majonezu. Zamiast wszystkiego majonez jest najlepszy, uwierzcie mi. To jest po prostu mistrzostwo. Mhm. Do tego jakiś dobry filecik, to jest chyba z indyka. I śniadanko takie jest naprawdę totalny sztos. Możecie sobie, nie wiem, pomyśleć, że a, kanapeczki, na kanapkach nie zrobię masy. Zrobicie, uwierzcie mi. Jeżeli dobrze dobierzecie składniki, to można zrobić masę na głupich kanapkach.
O kurwa. <clears throat> Dobra, która jest? Ósma. Zaraz. Trzeba zjeść śniadanko. Iść do pracy na dziewiątą, na dwie godziny. Otworzyć siłkę. Popilnować trochę, zrobić dobry trening. Pokażę wam, jak robię bareczki. No. To jest taki wstępny plan na dzisiaj. Hmm. O. Jak już tutaj siedzę i mam przy sobie pewien przedmiot, to wam coś opowiem. <laughs> Takie pytanko. Czy zrobił was kiedyś dziadek w chuja? Bo mnie tak. Słuchajcie tego. To jest naprawdę przykra opowieść małego chłopca. Małego wnuczka. Byłem małym dzieckiem i dziadek kiedyś zapytał się mnie: Rafał, lubisz ptaszki? Dziwnie to brzmi, ale zapytał się mnie, czy lubię ptaszki. Ja mówię, kurwa, zajebiście, no lubię, lubię, nie? Może kanarka dostanę jakiegoś, kurwa, papugę, nie? Tam. Dostałem w prezencie, kurwa, kubek. Z ptakiem, kurwa, ty, nie wiem, co to jest. Chuj wie, pelikan, nie wiem, co to jest. Chuj wie, chuj wie, co to jest, nie? A dostałem taki kubek. Dzisiaj piję z niego herbatę. No. A wszystko zaczęło się, kurwa, od pytania, czy lubię ptaki. Od mojego dziadka. Pozdro, dziadek.
Cześć.
Cześć. Czy pomarańczowe i czerwone, ferto?
Cześć.
No owocowe jakieś, tylko nie mango.
Ja bym poprosił te trzy mega grześki w czekoladzie. Trzy mega grześki to jest mój kurwa posiłek na e, dzisiejszy trening i czas pracy. A to tylko dwie godziny, także wytrzymam na spokojnie. E, pomyślcie sobie, kurwa, pomyślcie sobie, że e, ile ty słodyczy jesz i w ogóle, że to niezdrowe. Ale wiecie, ja nie jestem jakimś zawodowym sportowcem, kurwa, e, strongmanem, <laughs> kurwa, czy nie wiem, kulturystą. Robię to czysto, e, czysto dla siebie, tylko dlatego nie patrzę na kalorie i mam w to wyjebane. A wiecie co? Powiem wam coś takiego. W tym mieście nikt, kurwa, bez mojej zgody nie zostanie, kurwa, dzikiem, nie zostanie wielki. A wiecie dlaczego? Właśnie dlatego, że to ja mam władzę w tym mieście, jeżeli chodzi o siłkę. I nikt bez mojej zgody, kurwa, na siłownię nie przyjdzie. Nie no, oczywiście świry. To nie moja siłka. Ale może kiedyś. Hello. O, i to jest właśnie miejsce mojej pracy, kurwa. Lecimy. Pstryk, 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 pstryk. No i dobra, co? Chyba można zacząć jakiś, kurwa, trening. Na początku każdego treningu e, zawsze lubię sobie wejść na bieżnię, na jakieś dwie trzy minutki troszeczkę się rozgrzać, pochodzić, czasami pobiegać.
No ale tak y, rozgrzanie jest istotnym elementem treningu. Także polecam każdemu najpierw jakąś bieżnię czy rowerek. Później z pięć do dziesięciu minut takiego rozciągania przed każdym treningiem, żeby później nie żałować, nie? No i po treningu też warto jest się trochę rozciągnąć. Wiecie, haju kurwa bawi i uczy. Pozdro. Na początku rozgrzeweczka. Oczywiście robimy bareczki, czyli żołnierskie wyciskanie. Najpierw rozgrzewka pustym gryfem dwadzieścia kilogramów. No i lecimy już z normalną serią. Dodajemy po dziesięć kilogramów na stronę. Będzie to już czterdzieści kilogramów. Od ośmiu do dziesięciu powtórzeń myślę. Zależy, zależy jaki mam dzień. Bo to też dużo zależy od dnia, czy, czy mamy siłę, czy nie. No zobaczymy, to powinno pójść na jakieś dziesięć razy lekko. Masło, kurwa! Leciutko! Ha! Ale jestem pojebany, bo sam na siłowni jestem, to mogę drzeć mordę, nie? Wiecie o co chodzi. Dobra, spróbujemy czegoś cięższego. Spróbujemy pięćdziesiąt kilogramów. Na jakieś chociaż pięć razy wycisnąć. Byłoby super. Cieszyłbym się. Nie no, powinno pójść normalnie chyba, co? Patrzcie, kurwa, to. Jaka rzeźba, normalnie na Sopot. Dobra. Lecimy z tym, to jest gówno, to jest takie lekkie, to jest taki lekki ciężar, nawet sobie nie wyobrażacie. Kurwa! Jest dobrze. Kurwa, patrzcie, ty. Nie jest aż tak źle jeszcze ze mną. Wiadomo, że jeszcze z, z ćwiczeń na barki to używam sobie hantli i robię sobie e, wznosy bokiem, e, siedem i pół kilograma. No i jeszcze biorę te dwie, dwa hantelki, nie? I do góry.
Ale to już są takie ćwiczenia, no nie chcę mi się tego pokazywać, bo nie mam gdzie w sumie, nie mam gdzie kamery położyć, także nie chce mi się teraz kombinować, żeby to jakoś wam pokazać. To są najprostsze ćwiczenia, które pewnie każdy z was zna. Eee, no dobra, ja sobie po prostu dokończę trening. Na razie klientów jeszcze nie mam. Jakoś to zleci do tej jedenastej. A później wam pokażę chyba, jak robię zajebistego omleta. A jak nie omleta, to coś innego się wymyśli. Zobaczcie, widzicie te łzy w moich oczach? Widzicie to? Jebnąłem się kurwa gazem pieprzowym prosto w oczy. Nie no, świruję kurwa, nie jestem taki jebnięty. Chciałem dodać trochę dramaturgii kurwa tego smutnego filmu. A płaczę, bo jestem kurwa zmęczony, bo nie chciałem się wstawać rano. Jakaś zjebana muzyka mi tu gra. No. Patrzcie kurwa, tak se siedzę w pracy. Poważny pracownik na poważnym stanowisku, nie? To jest to właśnie to, o czym zawsze w życiu marzyłem. Chyba dążyłem do tego kurwa przez całe życie. Żeby siedzieć za biurkiem tutaj. No. A kiedyś będę właścicielem tej siłowni. Obiecuję. Ogólnie jak już jestem na siłowni, to kobietom mogę polecić o takie fajne urządzonko. Dużo kobiet się zgłasza właśnie na to, to jest wakuum. To jest taka bieżnia. Pod ciśnieniem tu się wchodzi, jak do takiej karuzeli. Jak lubicie ostrą jazdę, to naprawdę zapraszam. <laughs> Nie no, świruję, ale taki zabieg trwa piętnaście minut. Y, kosztuje piętnaście złotych, trwa y, pół godzinki. Po prostu to jest taka bieżnia pod ciśnieniem, zakładasz taką spódniczkę i po prostu można szybko schudnąć, nie? Także y, dla takich pań, które potrzebują zgubić parę kilogramów, serdecznie zapraszam. Okej, mordy, y, postanowiłem, że to już będzie raczej koniec, y, koniec tego filmu, gdyż y, wszedłem na chatę i sobie tak obczaiłem tutaj, montuję sobie ten film, który właśnie w sumie oglądacie, że trwa ponad dziesięć jedenaście minut i nie ma co chyba już tego przedłużać, robić nie wiadomo jakich długich filmów. Dlatego moje następne jakieś zmagania kulinarne z omletem i, i inne moje przygody zobaczycie po prostu w następnym filmie. Także dobra, ja się tam żegnam, na razie, zostawcie łapę, zostawcie jakiś komentarz, suba. Do następnego filmu, siema.